I... Ej, Owlix, Owlix, możesz mówić.
Dobra, okej.
Dobrze, dobrze.
Witamy na... <laughs> Nie, nie mogę.
<laughs> Pauza. Ej, chłopaki, już jest. Dajesz, dajesz, Owlix. Tak, już jest.
<laughs>
Teraz jest. Ej, wuj...
Nie.
Wujku, już jest. Dajesz, dajesz. Dasz sobie radę.
<laughs>
<laughs>
A więc, y, jeszcze nie startuj, muszę to sobie przećwiczyć. A więc dotarliśmy do walki. Tak.
Już jest, już jest.
Okej, dobra. A więc w dzisiejszej walce wieczorów na, na naszej gali Fame M M A zmierzył się dwóch największych fighterów w gronie rodzinnym. Wujek po secie wody kontra młody, któremu odcięto internet. I twój stary jest obstrańcem.
Zjem rodzinę. Oj, kur-
Chyba ci.
Oddasz mi moje mleko.
Panowie, proszę się uspokoić już do narożników.
Zjem ci kota. Chyba... No, dobra. Zjem ci byka.
Więc zaczynamy naszej walki.
A, zjem ci psa. O.
Przeciwnicy chcieli się... Nie, lecz wujek robił uniki. Widać, że tutaj młody chciał zacząć agresywnie, lecz mu się nie udało.
Oj, oj.
Jednak najebanie wujka to tutaj nie podziałało.
A.
Ta taktyka może być dobra. Oj, ale widać, tutaj wujek wykorzystuje swoją przewagę fizyczną.
A.
I mocno zasypuje ciosami młodego.
Kur...
Młody ma pewne problemy, ale wydaje mi się, że jego szybkość może dorównywać sile wujka. No, ale niestety sędzia przerywa walkę, koniec pierwszej rundy.
Dobra, jest, jest.
Więc panie młody, jak się pan czuje po pierwszej rundzie? Widać było, że mocno przeciwnik zasypał pana ciosami. Czy jest pan w stanie wciąż walczyć?
Ta. Ten gnój się tak nachlał, że skubany ma więcej siły. O!
Oj, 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 ochrona, proszę rozdzielić, ochrona, proszę rozdzielić.
A, zjem ci... O, o, o.
Już, w- pro, panie wujek, proszę puścić, bo będzie dyskwalifikacja. Widać, że przeciwnik jest bardzo agresywny. Czy ma pan zamiar w ogóle komentować jego zachowanie? O kurwa, zgubiłem mikrofon.
E, wydaje mi się, że e, on się dopuścił czynu haniebnego i muszę powiedzieć, że kurczę, zjem mu rodzinę, a potem wypiję jego cały alkohol.
Oj, dobrze, już sędzia woła na, na drugą rundę. Proszę się ustawić.
No jest. Znaczy, jest. To się już kameruje, wujku.
Dobrze, a więc sędzia rozpoczyna drugą rundę. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądać. Oj, widać, że tu teraz e, s- wujek przyjął mocno b- b- taktykę defensywną oraz uników. Wydaje się, że próbuje unikać ciosów młodego, ale młody zakłada mu tu nieco, niezłą dźwignię. Oj, przez dźwignię może wygrać. Ale co tu się nagle dzieje? Wujek mocno e, szamota młodego. Co za akcja? Co tu się dzieje? O, o matko, to jest młody. Już walka dzieje się poza areną. Co się dzieje, proszę państwa? Ale szalona akcja.
A, chodź tu.
Sędzia musi przerwać walkę. Wygląda to za, za niebezpiecznie.
A, zjem ci. Zjem ci rodzinę. A,
Ochrona musi ich rozdzielić, już.
nie. Zjem ci.
Jeszcze jedno zachowanie i normalnie jest pan dyskwalifikowany.
Ja?
Nie ty kurwa, on.
Cicho bądź, miał być bez, bez przekleństw. Dobra, nie.
Jest.
Dobra, powiem, że to był kurczak czy coś.
Mhm.
No to skoro już jest... Tak jest. <clears throat>
Już do narożników, już!
Ach, dobrze, dobrze, już. Ach.
A więc zaczynamy trzecią rundę naszej walki wieczoru. Oj, widać, że tutaj... Ale knockout, wujek...
Ja sobie radę.
Wujek obalił na ziemię mocno, e, młodego, ale widać, że jednak młody podniósł się z desek. Oj, widać, że jest walka w mocnym klinczu. Teraz
Aaaa.
obalił wujka. Widać, że wujek powoli słabo.
Uduszę ten małą pysk gnoju za moje Wi-Fi.
Czy młody w końcu pokona wujka? Co to za akcja? Proszę państwa, schodzi z parteru, proszę państwa. Jest trzecia runda, sędzia rundę.
A, a, dobrze, dobrze.
Już, no. Trzy.
Ach. Nie. Z, powiedziałem, że ci wychleję, wszystko ci wychleję.
Panowie.
Pauza. Po jednogłośnej decyzji sędziów możemy stwierdzić, że walkę wygrał nie kto inny jak faworyt wszystkich widzów, Młody!
A teraz się dobiję sam mało śmucho. A, kur... Zjem ci rodzinę, a potem wpakuję cię do betonu i do Wisły. Ach. Ach. Masz tu gnoju. Ach. Ach. A, uciekaj do swojej wody. Do widzenia. Na ura.